Dobra, witamy na pielgrzymce, tegorocznej pielgrzymce dwa tysiące dwudziesta trzecia edycja. Jesteśmy tutaj po raz trzeci, ja z Olgą i Jolą, a Jolka jest po raz pierwszy, Ola po raz pierwszy. Uwaga, jak obiecałyśmy, tak zrobiłyśmy. A, pokaż ten autobus.
Dobra.
Spóźniłyśmy się, dlatego jesteśmy z przodu. Tak. I mamy najlepiej. I słuchajcie, tak jak obiecałyśmy, tak zrobiłyśmy. <laughs> Jest więcej watry niż w tamtym roku i niż dwa lata temu, ale je-, jest sam zecyt i kadra. Ale i tak jest lepiej. Jedzie osiem, osiem osób.
Ja.
Jedziemy. I Julka, no osiem.
A, a Ola?
Julka.
A Ola pomacha? Ola pomacha, myślisz?
Ola! Pomachaj!
Dobra, nie wiem, czy pomachał.
Pomachała. Dobra.
Odwróć, odwróć.
Tak. No, pomachali, fajnie.
No.
Dobra, elo. Spóźnimy się.
Jest osiemnasta. Czekaj, o Jezu, nie karta. Jest osiemnasta cztery i... Ogólnie to słabo.
Bo przyjedziemy za jakieś dwie godziny, jeszcze trzeba namioty rozłożyć. Czemu koncert zrobili pierwszego dnia? Jesteśmy! Może jeszcze... Czekaj, Olga, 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 Olga.
Patrzcie. Patrzcie.
Może się wyrobimy na ten koncert wreszcie, Boże. Jesteśmy w namiocie. <laughs> Czekam na wiernych fanów z dwa lata temu. Dobra. Tak, naprawdę jesteśmy w namiocie. Jest godzina, uwaga, dwudziesta trzydzieści, a my skończyłyśmy wszystko. Szok! W tamtym roku o dwudziestej drugiej skończyłyśmy, zaznaczam.
Pan jest naszym Bogiem.
Julka.
Nie widzimy teraz.
No to Julka, nie wychodzisz.
Zdobycz.
Tak wygląda sytuacja.
Spławik, słuchajcie.
Jest mega zimno.
Mhm.
Co ja mogę powiedzieć?
Ja jak stąd wyjdziemy? Ja jestem mocno i to. Wiśnia ratunkowa. Nie, no to. No to trzeba. No, to tylko możesz szczęścia.
Nie, bo z... No i jak teraz ty zamierzasz to naprawić?
Nie.
Normalnie, patrzcie, tutaj się...
A dobra, mamy drugie też.
A bo tylko tą siatkę zamknęłaś. No właśnie.
Cześć kochani, w tej samej... Nie, to nie jest ta sama odsłona. Podobna odsłona co rok temu.
My całą noc w takim otwartym namiocie.
Proszę nie na, na nas. Słuchaj, bo komuś zechciało się wychodzić.
Jemy śniadanie, jest super.
Więcej energii.
Jemy śniadanie, jest super.
More energy! Okej,
More energy! Kinga, kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś?
Jestem!
Niech imię Pana będzie błogosławione.
Cześć wszystkim. Chciałabym bardzo polecić lody Nestea Peach. Tak.
Apelujemy o współpracę.
Tak, właśnie.
Nestea, jeśli to słyszysz, chcemy z tobą współpracę. Lody Nestea szczególnie, ale Nestea też. Pokażemy, że mamy takie litrowe picie, dwulitrowe.
Tak. Tak, dokładnie.
Jak, jak się podoba?
Do ba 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 do.
Kim jesteście? Zwycięzcami! Kim? Zwycięzcami! Głośniej! Zwycięzcami!
Olga.
No to jasne.
Pięknie. Lila, zapozuj.
No ja bym chciała zapozować jako mim.
Nie, Liliana, przestań. Weź.
No.
Weź.
Mocy.
<laughs> Kolejny update.
Do zrobienia.
Jest mega dużo ludzi tutaj w ogóle.
No Jasna Góra.
E, tak, i idziemy tak.
Ale... Ale jest bardzo dobra pogoda, więc mi się wydaje, że to jest...
Jest idealnie, w sensie teraz nie jest też tak gorąco, ale nie jest też zimno.
Chodźmy do tego sklepiku.
Jeszcze nie padało, więc to jest giga spoko.
Kręcamy. Nie przez trawnik, zniszczy się.
Harcerka szanuje przyrodę, Lila.
Co? Ale my jesteśmy harcerkami, się nie boimy takich rzeczy.
Taka właśnie jesteś. Aha, w ten sposób. Czy chcesz coś powiedzieć?
Tak, kocham pielgrzymki Z H R. Dofinansujcie nam je na najbliższe dziesięć lat.
Szybkie oksy. Ej, te ładne, te bym brała.
To są fajne.
O.
To się zapytam.
Spoko?
<laughs> Pięknie.
Ej, one się kleją całe.
Albo takie, czekaj.
Tak luźno.
O, te takie, patrz, te. Te. Super są, te bym brała.
Ej, dobrze wygląda.
Mega
<laughs> Pięknie jest.
O, mam coś dla mnie.
Pokaż.
Okej. Dobrze wygląda?
Pięknie.
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
Ogólnie to y, chciałybyśmy Ci mega podziękować, Ola, bo jesteś super przyboczną i mamy dla Ciebie taki mały prezent.
Taki od nas, słuchaj.
Tak. Widzisz, że kupiłam sobie dzisiaj różaniec?
Nie! Szczera reakcja.
Ale masz watrowy.
To była właśnie szczera reakcja Oli.
Ten będę nosiła na zbiórki drużyny.
Patrz, patrz, my też takie mamy.
Ten będę nosiła na zbiórki drużyny.
A ten fituje do Pago.
To ja, be, ja będę nosiła na zbiórki drużyny, dobrze?
To mój.
Ej, daj mi chusteczkę.
To mój, a to mój sznur.
A to mój!
<laughs>
Hej!
Albo to patrz, to jeden, to drugi.
Hej!
Super, mam, mam super kadry, jak ja was... Mm.
O.
Bombastic side eye.
Chcę wam powiedzieć, że mam najlepszy Z Z na świecie.
Czemu?
Bo są super, zrobiły dużo zadań.
A, a to jesteśmy z was dumne.
A kadra się super bawiła w tym czasie, prawda?
Tak, potwierdzam.
A te, o Boże, trochę jest. Ile było? tysiąc sto jedenaście?
tysiąc sto jedenaście, jeden, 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 jeden.
Tak, Ola idzie z czym ona jest? Relikwiami chyba?
Nie wiem, idzie tam na przodzie. W przodzie, w przodzie? Chyba w przodzie.
No. Chcieliśmy złożyć skargę.
<laughs> Ola Niedźwiecka. <laughs> Stwierdziliśmy, że nie wytrzymamy tak dłużej. Protest. Uwaga. To, to są rzeczy Oli
Widzicie to?
Rzeczy Oli.
Niedźwieckiej.
Wszystko jest rzeczy Oli.
Tak, a proszę pokazać naszą część. Tak,
Właśnie.
Patrz, tutaj, tutaj jest
z
Zbliżonek.
plecak
ptaka, Olga.
O, tu jeszcze zbliżenie.
Z lotu ptaka.
Widzisz, buty ułożone, śmieci.
Ładnie buty.
śmieci.
A tutaj proszę bardzo.
Tutaj.
Tutaj ułożone wszystko, polary. Pięknie. Nic tu nie ma. A tutaj.
Tutaj jest porażka w ogóle.
Proszę.
W całej linii.
Jeśli... Ola, mam nadzieję, że zrozumiałaś <laughs> swoją winę. My jesteśmy...
I przyjdziesz tu jak najszybciej posprzątać.
Tak, my jesteśmy perfekcyjnymi paniami domu, więc my tego nie tolerujemy, okej? To są nasze zasady. <laughs>
Ale dokładnie.
Dobry, cześć, ja bym się chciała przywitać.
Ja się boję, co to za nagranie.
Ja się chyba z wami... A nie, ja, ja witałam się z wami na ozna- o, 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 otrzymaniu życia y, krzyża. Y, amen.
Amen.
<laughs> Totalnie nie wiem, co my mówimy. Idziemy trochę tyłem, więc walczymy z nią trochę o życie. Ej, w ogóle na rajdzie mają nam też tak szłam tyłem, ale śmiesznie. E, chciałabym wam powiedzieć, że my właśnie wracamy z czuwania. Było bardzo ładnie, bardzo mi się podobało. E, e, tak, e, niestety, niestety jest mi bardzo smutno, ponieważ jesteśmy z domą, mamy uciekiniera z domu, prawda? Ucieka przed nami cały czas uciekinier.
A, tak, tak.
Tak, jest tam dziewczyny dwuszereg!
Boi się nas. Po prostu wiecie, jesteśmy takie...
No nie jest. My idziemy. Oliwia, weź tam idź gdzieś do dwuszeregu. Do koniec.
Nakrzycz na nie. Pozwalam ci.
Nakrzycz na nie.
Patrzcie, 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 battle flip.
I... Butel.
Wow, ej, ile będzie viewsów. <laughs>
Myślę, że bardzo, bardzo was kocham.
Uważajcie, bo tam ulica z wami takie. Ej!
Jak nas walnie, to tylko raz.
Dam wam sto złotych, jeżeli wejdziecie na tą ulicę teraz, w tym momencie. O, o, o! Wygraliście sto złotych! Wow! To jest zwycięstwo!
Chciałabym jeszcze wam powiedzieć, że o, pozdrawiamy naszego kolegę, z którym piszemy.
Tak.
Pozdrawiamy bardzo Piotrka z Roju.
Z, roj, z roju.
Drużynowy, czy tam zastępowy, no nie wiem, kim on tam jest.
Dwa w jednym.
Dwa w jednym. Pozdrawiamy, machamy ci teraz.
I, i Wiktora, moje, naszego ziomka.
I Wiktora. Jak on tam ma? To wcale nie jest W.
Yy, wy, na wy.
Wiktor Wy z Wigier, Wigier to się chyba tak odmienia.
No.
I z Baszty.
Tak.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Kogo jeszcze pozdrawiamy?
Moją mamusię. Wyślę jej to, żeby to obejrzała.
Bartka, Bartka Fatka jeszcze pozdrawiamy.
O, Wiktor, Wiktor!
Wiktor, właśnie cię pozdrowiłyśmy na vlogu!
O wilku mowa!
Co jeszcze raz?
Właśnie cię pozdrowiłyśmy na vlogu.
Do vloga.
Będziesz na vlogu z pozdrowieniami.
Patrzcie.
Dziękuję bardzo, pozdrowienia. Mogę odpozdrowić Vatrę, Rozgaję.
Czy, czy... Czy chciałam pozdrowić? Dobra, pozdrowiliśmy już dru drużynowego zastępowego roju, pozdrowiliśmy już ciebie.
Kochana, to już trwa trzy minuty.
No trudno.
Moją mamę.
Mamy, moją mamę pozdrawiamy.
O, moją bestię z jej
I tatę.
A tatę, a tatę?
mamę. Taty, taty nie.
Tatę też właśnie mówię.
Nie, żartuję, tato.
A brata, a, bra, a, a brata, a
Ciebie też.
Słup,
siostrę, a
Nie mogę. O, Maja,
uważaj, słup.
wujka, a ciocię?
Maja.
Ale bym wolił.
Cicho, teraz ja mówię. Maja, moja kochana druhna z pagody. Moja siostrzyczka najdroższa, pozdrawiam cię, kochaniutka.
I mój bracie, który tego nie obejrzy.
Obejrzyj. O, pozdrawiamy pioruniaków.
Zmuś go.
W sensie naszych.
Tak, tak, choprowców.
Hoprowców.
Ostrołęckich choprowców.
Ostrołęckich hoprowców. Duma!
Ku chwale Oliszczyzny.
Czy... Yy, co my jeszcze pozdrawiamy? Kogo my jeszcze możemy pozdrowić?
Kogo chcesz pozdrowić?
Kogo chcę pozdrowić?
Kogo chcesz pozdrowić?
Ja pozdrawiam mamę i tatę i rodziców.
Brata, tatę.
Siostrę, babcię, kota, psa.
Drużynowego. O, drużynową pozdrawiam.
Ja, ja, pozdra ja, poz
O, właśnie.
Kasia, pozdrawiasz drużynowego?
ja pozdrawiam, ja pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy we mnie nie wierzyli, bo właśnie w tym momencie im udowadniam, że się nie mieli racji.
Kim jesteś?
Uuu!
Zwycięzcą! Zwycięzcą!
Kurde, kogo pozdrawiasz?
No ja już powiedziałam, kogo pozdrawiam. To mam piąty raz powtarzać, Zuzanna Ilona.
Nie.
Pozdrawiam wrogów
Pozdrawiam.
Daria, zdrowie.
środkowym palcem.
Pozdrawiam Zagajnicę.
Kurde, w sumie nie mam wrogów. Dobra, nieważne.
O, o, o.
Zagajnicę.
O, Zagajnica, dobry wybór.
Daria, Repero i Kolano.
W ogóle macie jakieś zbiórki z zagranicą, czy coś?
Jeszcze nie.
Jeszcze, jeszcze.
Nie no, mieliśmy ognisko,
Jeszcze nie.
To jeszcze jest, to, to jeszcze jest zastęp, czy już drużyna?
ognisko, mie ognisko mieliśmy.
Serio? To jest jeszcze zastęp.
Zastęp.
Ale pewnie będzie drużyna. Ej, weź mi tego strzygajcie, co? E, tam jest... Nie ma.
Daj wody.
Daj mu wody, bo on umrze.
Dzięki, dzięki, bez kitu.
Jesteśmy w Hoprze, musimy nawalać. Nie, jeszcze pozdrawiamy basztę.
Nie wiem, dobranoc do vloga. Dobranoc do vloga, dobranoc do vloga.
Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc.
Dobranoc.
Mm. Jeszcze ja teraz.
Hejka. Hejka, idziemy. Kończymy.
Idziemy.
Wzywam Cię.
Ostatnie ujęcia z Jasnej Góry, jakby z samej play.
E, już e, jesteśmy po apelu. Nagrywałam coś nie coś na apelu i już zmierzamy do naszego autobusu i wracamy do Kadzidła.
Niestety.
Niestety, pielgrzymka była świetna. Pewnie więcej się wypowiemy na, w, autobu- w autobusie na spokojnie, zbierzemy myśli.
Tak, w autobusie. Tak, bo teraz idziemy, bo teraz idziemy, jest mega dużo ludzi innych, więc uciekamy.
Tak.
Elo, nagrywamy vloga! Eee! Dominika, co to za stopa? Rozmawialiśmy o tym!
Hej!
Co oni grają? Ja nadal nie wiem, co oni...
Grę. Przegrali w grę.
Ale jaką grę?
No w grę, przegrałaś w grę, ja też przegrałem w grę.
Nie wiem.
Przegrałem w grę.
A w czemu?
Jak myśli, gra polega na tym, że nie możesz myśleć o grze. Jak pomyślisz o grze, przegrywasz w grę.
Krzyczysz przegrałam i wtedy kolejny też przegrałam.
Wszyscy przegrywają w grę.
Ale to bez sensu, jak przegrałeś.
Nie, to ma sens.
Jak powiesz, że przegrałeś,
Przegrałem w grę.
no i ja też przegrałem. No to
A ja wygrałam!
trzeba nie myśleć, żeby w to wygrać.
Patrzcie, jakie mamy koszuleczki. Mam trochę duży rozmiar.
Orange!
A jaki masz rozmiar?
Ja mam lepsze.
Ja też. To mamy większy, mamy większy niż łysy. Tato!
Pomocy biją mnie.
Ja wam chcę przedstawić moją rodzinę. To jest, to jest moja mama.
Cześć!
To jest moja, to jest moja babka.
Jesteśmy po pielgrzymce. E, minęły dwa tygodnie. Dwa tygodnie? Tak, dwa tygodnie od pielgrzymki. Jesteśmy teraz na kursie Hopru, ale nagrywamy zakończenie.
I nam się przypomniało, że nie nagrałyśmy zakończenia.
Trochę przypał, ale dogrywamy. Także nigdy nie jest za...
Nigdy nie jest za późno.
Zapamiętajcie sobie te słowa. Nigdy nie jest za późno, żeby nagrać zakończenie. Nigdy.
Nigdy.
E, I no, co?
I zakończamy. Po dwóch tygodniach.
Zakończamy.
Pielgrzymka trwała dwa tygodnie i trzy dni.
Zakończamy.
<laughs>
E, kochamy pielgrzymki Z H R. Oczywiście do zobaczenia za rok, bo będziemy.
Zapraszamy. Kocham pielgrzymki.
E, po, podchodź się pod zdjęcia na przykład.
Tak.
Mhm.
Nestea, chcemy dalej współpracę. Nie zre... <laughs> Nie zre... zre... Powiedz Olga słowo to słowo.
Nie zrezygnowaliśmy z e, naszej, naszej chęci współpracy z Nestea, bo nadal kochamy, tak.
Tak. Tak, jesteśmy wierne. Kochamy Nestea.
Chociaż jest jesień, ja mogę jeść te lody w jesień.
Tak, Nestea, odezwij się. Call.
Kol, kol, dobra. Bye!